Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Dzisiejszy odcinek będzie monotematyczny, więc jeśli ktoś przyszedł posłuchać o inwestycjach, o pieniądzach, no to dzisiaj tego nie będzie, więc możecie już wyłączyć ten odcinek. Będzie odcinek tylko i wyłącznie o wojnie na Ukrainie, więc moim zdaniem mieszanie pieniędzy i zarabiania razem z konfliktem zbrojnym, w którym giną tysiące ludzi, no jest mało etyczne, więc nie chciałbym tego tu mieszać. Oczywiście można też zarabiać etycznie, tak, i pieniądze, które się zarobi, przekazywać na cel pomocy ofiarom tej wojny. Tak jak zrobił, pewnie o tym zresztą wiecie, Rafał Zaorski, który swego czasu złożył taką publiczną obietnicę, że jeśli na swoich spekulacjach zarobi kilka milionów, no to jeden z tych milionów rozrzuci na warszawskich ulicach w ramach takiego traderskiego performance'u. No ale w związku z tym, co się stało na Ukrainie, no to Rafał poprosił o zwolnienie go z danego słowa na temat rozrzucenia tych pieniędzy. No i Vox Populi, Vox Dei, społeczność internetowa wyraziła zgodę na zwolnienie Rafała z danego słowa i przekazanie tych pieniędzy na pomoc Ukrainie. No i tak się też stanie. My w ramach Fundacji Trading Jam Session postaramy się dorzucić jeszcze coś ekstra. Co to będzie, to powiem Wam, jak uda nam się to spiąć. Trochę tu logistyki jest potrzebne, więc sporo pracy przed nami, ale mam nadzieję, że to się uda i trzymajcie za nas kciuki. A dzisiaj zabieram Was w tle, jak zresztą pewnie widzicie, do szczególnego miejsca, miejsca Bitwy Warszawskiej 1920, kiedy to Polacy skopali tyłki Rosjanom, pokazując, że żadna armia nie jest nie do pokonania. A zanim zaczniemy, to pragnę Wam przypomnieć, że pierwszą ofiarą wojny jest zawsze prawda, więc to wszystko, o czym dzisiaj będziemy sobie tutaj rozmawiać, należy brać z dozą nieufności, bo wszystkie informacje, jakie są nam tutaj przekazywane, no będą nam prawdopodobnie przekazywane z tej bańki ukraińskiej. Te informacje od strony rosyjskiej pewnie do nas nie będą docierały, a każda ze stron będzie naciągała tą prawdę w swoją stronę, czy właściwie rzeczywistość w swoją stronę, tak żeby podbudować morale zarówno i swojego narodu, jak i całej społeczności, która się włącza w pomaganie, bo im więcej ludzi będzie się włączało w pomaganie, im więcej ludzi będzie widziało, że przynosi to efekty, to mamy taki efekt sprzężenia zwrotnego i tym więcej jeszcze ludzi się do tego włączy, co jest oczywiście bardzo, bardzo pozytywne. Ale należy właśnie pamiętać o tym, że takie informacje zawsze będą miały dozę jakiejś, no nazwijmy to propagandy, chociaż tutaj będzie to użyte w dobrym celu. Jednym z takich głównych historycznych przykładów takiej propagandy, czy właściwie śmierci prawdy podczas wojny, jest grypa hiszpanka, która oczywiście była w całej Europie, ale tylko Hiszpania nie nałożyła informacyjnego bana na pisanie o tej grypie, więc koniec końców tylko hiszpańskie media pisały o tej grypie, więc automatycznie została nazwana grypą hiszpanką. I na początku chciałbym się odnieść do ostatniego, czy przedostatniego odcinka Pamiętnika z kryzysu, gdzie mówiłem, że nie spodziewam się tego, żeby Putin zaatakował, bo Będąc na granicy miał wszystkie asy w rękawie, tak siedząc przy tym globalnym stoliku pokerowym, miał najmocniejsze karty, jakie tylko mógł mieć. No ale niestety, tak jak pewnie widzicie, stało się zupełnie inaczej. Putin jednak zdecydował się na najechanie Ukrainy. Natomiast ja w mojej analizie popełniłem jeden duży i to tragiczny wręcz błąd, gdzie założyłem, że sankcje Zachodu będą natychmiastowe, nieuniknione i solidarne, że to wszystko stanie się bardzo szybko i Rosja zostanie wręcz betonową zasłoną odcięta od całego wolnego świata. Natomiast wygląda na to, że Putin założył zupełnie inaczej. Patrząc prawdopodobnie na swoje przyjaźnie z Węgrami, na swoje przyjaźnie z Niemcami, zresztą istnieje sporo biznesów rosyjsko-niemieckich, no już pomijając kwestie gazu, ropy, węgla, gdzie Niemcy są bardzo, bardzo ściśle powiązani z Rosją. Więc Putin prawdopodobnie założył, że tych sankcji nie zobaczy albo nie zobaczy ich szybko, co pozwoli mu na przeprowadzenie swojej operacji, gdzie będzie mógł już później z pozycji siły, tak jak ta operacja, jak on to nazwał, operacja militarna zakończy się sukcesem, to będzie mógł już z pozycji siły, siedząc w Kijowie, negocjować warunki pokoju i ewentualnie zniesienie sankcji, gdzie tutaj poluzuje kurek, tutaj trochę odpuści, sankcje zostaną zniesione, Putin ugra co chciał. No i niestety okazało się, że nie wszystko poszło po myśli Putina. Z analiz, które czytałem, wyłaniają się takie dwa główne scenariusze możliwej strategii Putina. Pierwszy to jest tak zwane rozpoznanie walką, gdzie chciał wysłać swoje najgorsze jednostki, co zresztą ma potwierdzenie w rzeczywistości, jak widzimy sobie, jak spojrzymy sobie na doniesienia z przejętych jednostek rosyjskich, no to to jest sprzęt, który pamięta jeszcze Związek Radziecki i to najgorszego sortu. Oczywiście samo to, że sprzęt jest stary, nie oznacza, że jest zły, tak? No, transporter opancerzony jest tylko jeżdżącym kawałkiem metalu, tam za bardzo nie ma co unowocześniać. Natomiast kwestią jest utrzymanie tego, tak? Bojownicy syryjscy walczyli w niedawnych konfliktach jeszcze używając niemieckich STG-44, które zostały, tak jak sama nazwa wskazuje, wyprodukowane w 1944 roku. Więc to, że sam sprzęt jest stary, nie oznacza, że jest zły. Ale jak zobaczymy właśnie sobie na te zdjęcia czy filmy, które były wrzucane z przejęcia tych rosyjskich transporterów czy rosyjskiego sprzętu, no to stan takiego sprzętu w środku jest tragiczny. Wygląda, jakby był ściągnięty prosto ze złomu. No co zresztą miałoby sens w stosowaniu tej strategii tak zwanego rozpoznania walką czy rozpoznania bojem, gdzie rzuca się właśnie te najgorsze jednostki i patrzy się, co przeciwnik zrobi. A to, że tam Putin rzucił 35% swoich sił, przynajmniej takie są szacunki, no to pokazuje to, że Że nie liczy się do końca z życiem swoich żołnierzy, zgodnie ze starą stalinowską zasadą. Ludzi u nas mnogo, czyli człowiek jest najtańszym aktywem w rosyjskiej armii, bo zawsze takiego rekruta można zastąpić nowym rekrutem. Rosja jest duża, więc dużo rekrutów się znajdzie i można ich cały czas wysyłać na nowe fronty. A sama strategia rozpoznania bojem polega na tym, że właśnie rzuca się te najgorsze jednostki i patrzy się, co będzie robił przeciwnik, których obszarów będzie bronił, gdzie się będzie wycofywał, gdzie się będzie umacniał, jak się komunikuje ze sobą, jakiego sprzętu używa, czym dysponuje, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą i tak dalej, i tak dalej. Można bardzo szybko zobaczyć, z czym się ma do czynienia po stronie przeciwnika. No i faktycznie po kilku dniach walki okazało się, że Rosja wysłała potężne posiłki. Na zdjęciach satelitarnych z jednej z amerykańskich firm widać, że jest konwój ciągnący się na około 27 kilometrach, składający się prawdopodobnie już z trochę lepszego sprzętu niż ten, który został wysłany na początku. Więc to mogłoby potwierdzać tą tezę o tym, że ta pierwsza fala to było właśnie to rozpoznanie bojem, gdzie nikt tego nie żałował, że ci ludzie tam zginą, że ten sprzęt zostanie zniszczony. Chcieli pozyskać po prostu informacje na temat tego, jak Ukraińcy są przygotowani. Niestety, jak się dzisiaj okazało, znaczy stety dla nas, niestety dla Rosji, okazało się, że ten konwój tak dosyć wolno się porusza ze względu prawdopodobnie na to, że zabrakło im paliwa. A problemy logistyczne są dużym problemem Rosji. No i jest jeszcze druga wersja strategii, którą Putin miałby teoretycznie zastosować i to jest wersja, do której ja się bardziej zwracam, czyli tak zwana wersja Blitzkriegu, gdzie Putin założył, że w Kijowie będzie dosłownie w kilka dni i zanim wszystko się rozegra po stronie europejskiej, po stronie wolnego świata, no to tak jak mówiłem na początku, Putin już będzie siedział w Kijowie, rząd ukraiński albo zostanie zdymisjonowany, albo zabity, albo ucieknie za granicę i Putin wsadzi w ich miejsce swoje marionetki, które oczywiście byłyby w demokratycznym referendum wybrane w ciągu kilku dni i by zaprowadzały pokój, to znaczy to ich pokój na terenie Ukrainy. Zresztą podobną strategię wrzucił Mark Rubio, senator Stanów Zjednoczonych, gdzie rozrysował mniej więcej, jak plan Putina miał wyglądać. Przez pierwsze 12 godzin miała zniknąć obrona powietrzna Ukrainy. W kolejnych 36 godzinach cele militarne miały zostać zniszczone, a w 48 godzin Kijów miał zostać okrążony i po tym, po 72 godzinach już miał być kolejny rząd, już oczywiście ten z nadania rosyjskiego. I do 27 lutego Putin był na punkcie zero. Żaden z tych celów nie został osiągnięty. Chociaż jego założenia wydają się dosyć rozsądne, jeśli chodzi o strategię z jego strony, bo jak można było zobaczyć z doniesień prasowych, Niemcy niezbyt kwapili się do pomagania Ukraińcom. Ambasador Ukrainy w Niemczech przyznał, że usłyszał od Niemców nawet sformułowanie takie, że nie warto Ukrainie pomagać, bo Putin zaraz będzie w Moskwie i zanim cokolwiek się zadzieje, no to już będzie po wszystkim, więc nie warto im pomagać, lepiej poczekać. No i pod coś takiego prawdopodobnie zagrał Putin, a to, jak byli bardzo pewni siebie, pokazuje między innymi artykuł, który miał się pokazać w jednym z rosyjskich mediów, który był zaplanowany na 26 lutego na 8 rano. Prawdopodobnie to, że to jest opublikowane o pełnej godzinie, oznacza, że był po prostu artykuł ustawiony w CMS-ie do opublikowania o tej godzinie. No i to był artykuł, który mówił o tym, jak to Rosjanie zajęli Kijów i jaki to nowy porządek świata będą układać w tej części Europy. A sam artykuł oczywiście został za chwilę skasowany, ale możecie go sobie przeczytać w Wayback Machine, jak Rosjanie czy rosyjscy propagandziści widzieli te zdarzenia. No i niestety dochodzimy do momentu takiego, gdzie żaden z tych celów Putina nie został zrealizowany. No i Putin zaczął wykonywać trochę nerwowe ruchy, zaczął straszyć atomem i podobno, to znowu opublikował Mark Rubio, dostali jego generałowie rozkaz, żeby rozprawić się z ludnością cywilną. Co prawdopodobnie dzieje się teraz, w chwili, kiedy to nagrywam. Przed chwilą znajomy z Ukrainy mi wysłał informację o bombach kasetowych, które spadają na Ukrainę i bombach próżniowych, które też w dwóch czy trzech miejscach zostały zidentyfikowane, co oczywiście ma spotęgować zniszczenia. A to, że obydwa z tych rodzajów broni są zakazane, no to najwidoczniej Rosja się tym kompletnie nie przejmuje. Czarę goryczy tego, jak Rosjanie sobie nie radzą na Ukrainie, pokazuje między innymi to, jakie straty ponieśli. Jak pamiętacie wojnę czeczeńską, która trwała około tam półtorej roku, w tamtym okresie Rosjanie stracili około 5,5 tysiąca żołnierzy przez półtorej roku. Natomiast przez 3 dni trwania operacji na Ukrainie Rosjanie stracili 5300 żołnierzy. I oczywiście do tego jeszcze dochodzą straty materiałowe, takie jak około 190 czołgów utraconych, 29 samolotów, 29 śmigłowców, 3 bezzałogowe statki powietrzne i 5 systemów obrony przeciwlotniczej. I oczywiście w tym podejściu Ukraińców do obrony bardzo dużą i to naprawdę bardzo dużą rolę odegrał sam prezydent Ukrainy. Wcześniej, jak pewnie widzieliście na Twittera, wrzucałem informację, że rozmawiałem z Ukraińcami, którzy są oczywiście w Polsce, którzy tak średnio się wypowiadali o tym, że mieliby się bić za Ukrainę, że ta Ukraina to im w sumie nic nie dała, dlatego oni są teraz w Polsce. No fajna jest historia, tam oczywiście jest rodzina, ale politycy są skorumpowani, z tego kraju za bardzo tam nic nie będzie, więc bicie się o takie coś, no podchodzili do tego, nazwijmy to, chłodno. Natomiast po tym, jak prezydent ogłosił, że zostaje, po tym jak Kliczko ogłosił, że zostaje i się będzie bił tak samo jak i prezydent, wszystko się zmieniło. Ukraińcy zyskali naprawdę wolę walki. Prezydent pokazał, że nie ucieka, że będzie się bił, że nawet w jednej rozmowie, czy w kilku rozmowach z przedstawicielami innych państw powiedział, że to prawdopodobnie są jego ostatnie dni, bo na niego został wydany wyrok, ale mimo to zostaje i się będzie bił. Amerykanie podobno proponowali mu ucieczkę i ewakuację z kraju i on absolutnie się na to nie zgodził. No i teraz prawdopodobnie Ukraińcy się patrzą na swojego prezydenta, tak jak ten żołnierz, którego tutaj widzicie na ekranie, patrzy się na niego teraz. To samo ma zresztą potwierdzenie w rozmowach, które miałem z Ukraińcami, którzy są teraz na Ukrainie. Mówią, że to, że on podjął taką decyzję, kompletnie odwróciło ich postrzeganie jego jako człowieka. I nawet ci ludzie, którzy do tej pory nie za bardzo go lubili i nawet na niego nie głosowali, teraz są w 100% za nim i go popierają w tym, co teraz robi. A w związku z tym, że Ukraińcy zaczęli stawiać taki duży opór, okazało się, że Rosja na taką walkę nie jest kompletnie przygotowana. Tak jak wcześniej wspomniałem, sprzęt jest w tragicznym stanie, który jest tam wysyłany. Oczywiście nie cały, ale część tego sprzętu jest w tragicznym stanie. Wojskowi, którzy są w tych pojazdach, nie za bardzo chcą walczyć. Czasami się zupełnie poddają. Ci, którzy się poddają lub są wzięci do niewoli, mówią, że część z nich w ogóle nie wiedziała, że jedzie na wojnę. Oni pojechali tam na ćwiczenia i jak wyszli ze transporterów opancerzonych, no to się okazało, że są na Ukrainie i im każą strzelać. Tak jak wspomniałem na początku, należy tutaj oczywiście ziarenko nieufności wrzucić, bo może po prostu chronią swoje tyłki, żeby im Ukraińcy nic nie zrobili, a Ukraińcy, z tego co wiem, nic jeńcom wojennym nie robią, traktują ich tak jak traktowani być powinni. Ale to pokazuje, że motywacja do walki ze strony rosyjskiej jest naprawdę mała. Z rozmów z Ukraińcami właśnie, którzy teraz są w samym sercu tych wydarzeń, no wynika, że Rosjanie byli naprawdę przekonani do tego, co mówiła im rosyjska propaganda, czyli to, że na Ukrainie jest faszyzm, że są mordowani ludzie, że tam panuje terror. Część z nich była przekonana, że jak oni wjadą na Ukrainę, to ludność ich będzie witała z kwiatami, tak jak witali ich Polacy czy inne narody wyzwalane spod okupacji niemieckiej. Więc zderzenie z taką rzeczywistością, gdzie ludzie no ich nie chcą tam po prostu, to zresztą jest masa filmów, które to pokazuje. Wrzucę wam tutaj kilka, jak ludność cywilna blokuje przejazdy kolumn pancernych czy kolumn z dostawami. Następuje taki Mexican standoff, czyli żadna ze stron nic nie robi, mimo że oczywiście cywile są nieuzbrojeni, a Rosjanie mogą jak najbardziej zacząć do nich strzelać, no to tego nie robią. No ta wola walki u nich jest praktycznie nieistniejąca, przynajmniej w tym pierwszym rzucie, który został wysłany na Ukrainę. Jeszcze taka ciekawa informacja, że w tych transporterach, czy w ogóle w pojazdach, które są bardzo często po prostu porzucane, jak im się skończy paliwo, są znajdowane porcje jedzenia na około 4 do 5 dni. I te porcje jedzenia zresztą są bardzo często przeterminowane, jak tutaj wam wrzucę film. Termin przydatności do spożycia takich zestawów jest 2015 rok. Więc mamy żołnierzy, którzy są kompletnie niezmotywowani do walki. Logistyka siada, nie dowozi im jedzenia, nie dowozi im paliwa, kończy im się paliwo w pojazdach, którymi jadą, więc czołg, w którym się skończyło paliwo, czy wyrzutnia rakiet, w której się skończyło paliwo, no jest średnio użyteczna w walce, więc lepiej ją zostawić i ewentualnie się poddać albo schronić się gdzieś w lesie. A zdjęcia takich porzuconych pojazdów obiegają cały internet. No, dochodzi do takich absurdalnych sytuacji jak ta, którą wam pokazuję teraz, gdzie Cyganie ukradli rosyjski czołg. Oczywiście brzmi to dosyć absurdalnie, ale no w sytuacji takiej, gdzie czołg został po prostu porzucony, przyszli Cyganie, go sobie zatankowali i nim odjechali, czy ściągnęli go ciągnikiem rolniczym, tak jak tutaj widzicie, wrzucam wam film, gdzie rolnik sobie ściąga wyrzutnię rakiet, która została właśnie przez Rosjan porzucona. No to wyłania nam się obraz takiej armii, która nie za bardzo chce walczyć, bo nie za bardzo wie też o co, szczególnie w kontekście tego, co mówiłem, że oni myśleli, że tu jest faszyzm, a się okazało, że tu jest normalne życie. I pewnie słyszeliście tą głośną sprawę, kiedy właśnie dwóch żołnierzy, którym zabrakło paliwa, postanowili pójść na policję i poprosić o pomoc w zatankowaniu pojazdu. Kolejnym takim przykładem na to, że prawdopodobnie Moskwa chciała bardzo szybko zająć Kijów i wprowadzić swoje rządy, jest to, że wysłali tam Czeczenów, którzy są doświadczeni w takiej nie walce wojskowej, tylko w takim zaprowadzaniu porządku, w likwidowaniu terrorystów, w likwidowaniu opozycji, w takich, nazwijmy to, zaprowadzaniu rosyjskiego porządku już jak kraj jest objęty nadzorem rosyjskim. No ale się okazało, że Ukraińcy i z tym sobie poradzili i oddział Czeczeńców zlikwidowali, prawdopodobnie używając też kul maczanych w świńskim tłuszczu, bo Czeczeni to są muzułmanie, ale to są oczywiście doniesienia niepotwierdzone. No i najciekawsze w tym wszystkim, w tej całej sytuacji jest to, że czas działa w pewnym sensie na korzyść Ukraińców, co zresztą potwierdza ten mój znajomy, z którym rozmawiałem, że im dłużej będą się bronić, im dłużej ta cała wojna będzie trwała, tym gorzej jest dla Rosjan, bo coraz więcej krajów dołącza się do tego, żeby przesyłać na Ukrainę sprzęt. Nawet Polska tam wrzuciła swoje, znaczy nasze pioruny w sumie. Dania wysyła broń przeciwpancerną i coraz więcej krajów się dołącza do tych akcji zbierania sprzętu wojskowego dla Ukrainy. Więc takie ręczne wyrzutnie rakiet, które potrafią unicestwić czołg warty kilka, kilkanaście milionów dolarów, no są dla Ukraińców bardzo, bardzo przydatne. Nawet Unia Europejska powiedziała, że kupi i przekaże broń Ukrainie, żeby oni mogli się bronić. Więc im dłużej trwa obrona Kijowa, im dłużej trwa obrona Ukrainy, tym lepiej dla Ukraińców, bo logistyka rosyjska bardzo mocno kuleje, o czym zresztą mówiliśmy wcześniej. Rosyjska armia jest bardzo zdemotywowana, skorumpowana. Chodziły nawet pogłoski, że Rosjanie sprzedawali paliwo z baków, jak stali tam pod granicą ukraińską, więc obraz dla Rosji wyłania się bardzo niekorzystny. Tym bardziej, że kraje zdążyły się dogadać co do tego, że jednak sankcje będą na Rosję nakładane i to sankcje takie bardzo mocne, z zerwaniem kompletnie jakichkolwiek relacji gospodarczych. Nawet nasza Biedronka chyba, hiszpańska Biedronka powiedziała, że produkty rosyjskie nie będą sprzedawane w sieciach tego sklepu. Z sankcji chcieli się wyłamać tylko Włosi, którzy zaproponowali, żeby luksusowe towary były wyłączone spod tych wszystkich zakazów handlu. Podobnie zresztą Belgowie, którzy chcieli wyłączyć handel diamentami spod jakichkolwiek sankcji, żeby mogły one spokojnie sobie płynąć do Rosji. Na szczęście tak się nie stało. Sankcje zostały nałożone. Do sankcji dołączają kolejne kraje. Nawet neutralna zawsze Szwajcaria powiedziała, że zamrozi aktywa rosyjskie będące w Szwajcarii. No żeby wkurzyć Szwajcarię, która nigdy się nie chciała angażować w żadne konflikty i wkurzyć ją na tyle, żeby zamroziła aktywa rosyjskie, no to naprawdę się trzeba postarać i obstawiam, że to są kroki, których Putin kompletnie nie przewidział. A dzisiaj jeszcze z dobrych informacji jest taka, chwila przed tym jak usiadłem do nagrywania, okazało się, że spółka Nord Stream 2 ogłosiła upadłość. Z tych wszystkich sankcji wyłamały się również Węgry, które powiedziały, że będą blokować transport ewentualnych broni śmiercionośnych przez swoje terytorium. Tutaj bym radził wam się wstrzymać z jednoznaczną oceną. Mój znajomy z Węgier powiedział mi, że to nie jest do końca tak, jak to media przedstawiają. Jest tam drugie dno. Jeśli jest to drugie dno jest prawdziwe, o którym ten mój znajomy mówił, no to Węgry nie są tacy źli, jakby mogło nam się wydawać, ale to pewnie dowiemy się o tym za kilka, może kilkanaście lat i wtedy dopiero poznamy całą prawdę. No i podsumowując, Putin dokonał naprawdę niemożliwego. Dopóki stał na granicy, to miał talię pełną asów. Tam nie było żadnych innych figur, były same asy. Mógł rozstawiać te pionki na szachownicy światowej, jak mu się podobało, tylko strasząc ewentualnym konfliktem zbrojnym. W chwili, jak wjechał na Ukrainę i zaczął taki pełnoskalowy konflikt zbrojny, no to się okazało, że te karty nie są tak mocne, jak mu się wydawało. Z naszej perspektywy też tak to wygląda, że ta armia Putina wcale nie jest tak potężną armią, jaką wszyscy sądzili, że jest. I Putin dokonał niemożliwego, bo nagle zjednoczył całą Europę, zjednoczył praktycznie cały wolny świat Nagle wszyscy się przestali pomiędzy sobą żreć i zaczęli mówić jednym głosem. Kanada, w której Justin jeszcze niedawno bawił się w dyktatora, nagle ogłosiła, że przestaje kupować rosyjski gaz i rosyjską ropę. Oczywiście tam tego dużo i tak nie było, więc to raczej ma znaczenie symboliczne, no ale zawsze ma. W Stanach Zjednoczonych wszyscy byli zajęci rosnącą inflacją, teraz nagle temat Ukrainy pojawia się tam co chwilę. U nas zresztą podobnie, jak pewnie zobaczycie na naszej scenie politycznej, już nie ma takich gorących walk pomiędzy frakcjami, wszyscy w miarę mówią jednym głosem. No i może się okazać, że Putin tą swoją porażką i pokazaniem tego, że wcale nie jest takim wielkim imperium Rosja, jakim by się nam wszystkim mogło wydawać, no wydał trochę na siebie wyrok, bo jego otoczenie, oligarchowie, czy wszyscy, którzy mieli jakiekolwiek interesy z Zachodem, teraz te interesy stracili. Oligarchowie, nawet pojawiło się ostatnio kilka propozycji. Propozycja w ogóle nie tylko zamrożenia rosyjskich aktywów w Hiszpanii, ale ich konfiskaty. Więc ludzie z otoczenia Putina mogą zacząć sobie zadawać pytanie, czy oni na pewno chcą za tym człowiekiem iść. Dopóki miał taką otoczkę tego, że wszystko potrafi zrobić, że ludzie się go boją i że to on rozdaje karty i on wydaje rozkazy, no to ci ludzie przy nim stali. A jak teraz się okazało, że wszyscy wokół zaczynają tracić, nawet zwykli obywatele, którzy nie mogą już sobie polecieć na wakacje, nie mogą sobie poglądać filmów Disneya, bo Disney im zablokował, nie mogą sobie pooglądać niektórych stron dla dorosłych, bo też te strony dla dorosłych zostały zablokowane, nie mogą płacić Google Pay i Android Pay, bo też zostały zablokowane, no to się może nagle okazać, że Putin już nie jest taki fajny, jaki był i ktoś z jego otoczenia może się zdecydować na zakończenie tej farsy, a tym samym zakończenie życia Putina. Podobno zresztą on uciekł gdzieś do bunkra ze swoim próbowaczem jedzenia, który je wszystko to, co Putin ma zamiar zjeść, tylko po to, żeby zobaczyć, czy to nie jest zatrute. A swoją drogą Nassim Taleb wrzucił ostatnio na Twittera taką swoją małą analizę, że Putin jest spuchnięty. No i prawdopodobnie, tak jak zakłada Nassim Taleb, Putin jest na coś chory i to jest dosyć mocno chory. Przyjmuje sterydy i od tych sterydów właśnie spuchł, a w związku z tym, że ma bardzo obniżoną odporność, no to musi siedzieć bardzo daleko od osób, z którymi rozmawia, co zresztą widzimy na tych zdjęciach. Jak zaczynała się, czy jeszcze przed inwazją, no to on siedział dosyć blisko swoich ludzi, a teraz każdy kolejny film, każde kolejne nagranie, każdy kolejny wywiad, no to on siedzi praktycznie coraz dalej. Więc prawdopodobnie z tego, co Nassim Taleb tutaj na szybko analizuje, no może się okazać, że Putin jest naprawdę, naprawdę mocno chory. I na koniec, żeby nie było tak ponuro, no to jeszcze nasi <laughs> ukraińscy sąsiedzi odtworzyli pewien obraz i to będzie zagadka dla was na koniec, żeby trochę poprawić humor. Odtworzyli jeden obraz. Jak domyślicie się, co to jest za obraz, dajcie znać w komentarzach. A tymczasem dzięki wielkie za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.